Witam serdecznie na W G Warmia. Dzisiaj organizujemy czwarty półfinał ze Stargardu, byłego szczecińskiego. Zbliża się godzina siódma trzydzieści. Pokażę tutaj pogoda. Tutaj jest jeden uczestnik z W G Warmia, kole-, kolega Dawid Rzadkowski. Teraz pokażemy plomby. Dawid, weź pokaż. Przeczytaj, to masz lepsze oczy. Zerwiesz jakby coś.
Mhm. dwadzieścia dwa, szesnaście, osiemset pięćdziesiąt sześć.
Jedna.
dwadzieścia dwa, szesnaście, osiemset pięćdziesiąt siedem.
Oj.
Oj, sorry.
Weź naciśnij. Lekko. Popuścimy tylko.
Tu?
No w dół, w dół, w dół, w dół. Dobra. W drugą stronę.
Też tak samo?
O. No jesteśmy przygotowani. Dawid, otworzysz w lewo, ja w prawo.
Otwierać?
Tak, start. Gołąbków było zakoszowane dwieście osiemdziesiąt dwie sztuki. Pięć zostało w złej, złej formie. Tam miały i z lota wyrwane dwie sztuki. Jeden dolot wczoraj doleciał. No ogólnie słaba forma i zostały.
Warunki są naprawdę dobre.
No, szukają autostrady.
A w dobrym kierunku podeszły.
Tak? No ja to na słońce, to wschód chyba raczej, nie?
Mhm, dobrze. Tak, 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 idą na wschód, tak, dobrze.
Także tyle. Dobry lot. Pozdrawiam.